Katecheza dziewiąta. Powołanie chrześcijańskie.
Przechodzimy do następnego punktu, w którym Jan Paweł II mówi o powołaniu chrześcijańskim, bo relacja z Chrystusem, Odkupicielem człowieka, też wiąże się z usłyszeniem powołania i odpowiedzią. I ten taki podrozdział błogosławiony Jan Paweł II zatytułował Powołanie chrześcijańskie, dwukropek, służyć i królować. Przyznam się wam, że kiedy czytałem to, to sobie myślę, ciekawe, kto od kogo zerżnął? Czy ksiądz Blachnicki od Ojca Świętego, czy Ojciec Święty od tego, od Blachnickiego? No. Załóżmy, że obaj doszli do tego. W każdym razie <clears throat> ten rozdział, ten fragment się czyta bardzo lekko, bo my to znamy. Po prostu jakbyśmy dokumenty czy materiały oazowe czytali. To jest ciekawe, ale dajmy możliwość naszemu błogosławionemu papieżowi. Otóż on tak podaje, że Sobór, budując od samych podstaw obraz Kościoła Ludu Bożego, poprzez wskazanie na troiste posłannictwo samego Chrystusa, w którym uczestnicząc stajemy się właśnie ludem Bożym, uwydatnił również ten rys chrześcijańskiego powołania, który wypada określić jako królewski. Aby w pełni ukazać bogactwo soborowej nauki, należałoby w tym miejscu odwołać się do wielu rozdziałów i paragrafów Konstytucji Lumen Gentium. No i już wiemy, wspólne źródło mają, tak? Konstytucja soborowa, bo przecież nasz ruch Światło Życie jest co? Ruchem tej odnowy soborowej, wprowadzania w konkretnych konspektach tego nauczania soborowego. Więc a Ojciec Święty przecież był ojcem soboru, doskonale te dokumenty znał. Więcej, pierwsze wydanie w języku polskim, to też warto, żebyście wiedzieli, Pierwsze wydanie tych wszystkich dokumentów w języku polskim, wszystkich konstytucji, dekretów, deklaracji, to były zaopatrzone wstępem, takim komentarzem. I to było jakiegoś tam Karola Wojtyły. Prawda? Wtedy jeszcze nikt sobie nie zdawał z tego, jak to już był geniusz, z którego żeśmy korzystali. I teraz właśnie to Lumen Gentium, tak? Ta konstytucja o Kościele. I ukazany jest w niej, w tej konstytucji, królewska godność Bożego powołania. W tym całym bogactwie, które się wiąże z tą królewskością, to tutaj przede wszystkim trzeba zauważyć, że to jest charakter służebny tej królewskości. Że to są dwa takie wzajemne po prostu pojęcia, które określają tę rzeczywistość wewnętrzną. I tu Jan Paweł II przypomina słowa i postawę samego Pana Jezusa, który miał tą postawę służenia. I przyszedł nie po to, żeby panować, ale żeby służyć. I to sam Pan Jezus o tym mówił, że Syn Człowieczy nie przyszedł, aby Jemu służono, ale by On służył. I tu ukazanie tego wzoru Chrystusa, który jako Syn Człowieczy wyznacza nam bardzo ważną tą drogę autentycznie posłannictwa królewskiego. Bo wiemy, że Pan Jezus mówił, że kto chce być wielki, prawda, w Królestwie Niebieskim, to żeby był jak najmniejszy, prawda? To jest to znowu to zderzenie, które można tylko zrozumieć przez wiarę i doświadczenie. Aby umiejętnie i skutecznie służyć drugim, trzeba umieć panować nad samym sobą. No, jak to, prawda, panować? O właśnie, panować, ale nad samym sobą. A więc trzeba posiadać cnoty, które to panowanie umożliwiają. A więc te wszystkie cnoty autentycznie chrześcijańskie.
Człowiek, żeby potrafił służyć drugiemu, to przecież to doskonale rozumiemy. Musi panować przede wszystkim nad własną pychą, nad własnym egoizmem. Pokonywać, być na tyle, jak to się mówi, tym opanowanym, żeby nie szukał siebie, tylko uniżał się i szukał dobra tego Chrystusa, który utożsamia się z każdym człowiekiem, bez względu na jego przymioty. No to jest właśnie ta królewska posługa, pisze Jan Paweł II. Nasze uczestnictwo w królewskim posłannictwie Chrystusa jest ściśle związane z każdą dziedziną moralności chrześcijańskiej i ludzkiej zarazem. Więc tu widzimy bardzo wyraźnie ukazanie, że dla nas takim światłem, jeżeli chcemy wejść na drogę powołania chrześcijańskiego i uczestniczyć w tej drodze ku objawieniu się pełni Królestwa Bożego i w naszym życiu, i wokół nas, w tym świecie, no to jest droga poprzez służbę, poprzez służenie. Sobór Watykański II, ukazując pełny obraz ludu Bożego, przypominając, jakie miejsce mają w nim nie tylko duchowni, ale i świeccy, i nie tylko przedstawiciele hierarchii, ale także instytutów życia konsekrowanego, nie wyprowadził tego obrazu z jakiejś tylko przesłanki socjologicznej. No bo tu dotykamy bardzo ważnej tajemnicy, bardzo ważne to, co różni Kościół od wszystkich innych instytucji na świecie. Bo wiemy, że Kościół jest zhierarchizowany, jest podział na różnego rodzaju jeszcze mniejsze jakieś instytuty, no, zakony, struktura diecezjalna. I no to widzimy, że tych organizacji takich tworzących całość Kościoła jest bardzo dużo. To jest olbrzymie bogactwo. Ale chociaż będą wspólne elementy z różnymi instytucjami świeckimi, to Kościół odróżnia od innych bardzo ważna rzecz, mianowicie rzeczywistość powołania i tej relacji Chrystusa Odkupiciela z każdą osobą indywidualnie. Ten, który chce i świadomie uczestniczy w Kościele, Najpierw słyszy ten głos powołania, gdzie Pan Jezus mówi do tego człowieka: pójdź za mną. I to jest to usłyszenie tego głosu i odpowiedź. Jan Paweł II odróżnia różne sposoby uczestniczenia w tym mistycznym ciele Chrystusa, w Kościele, prawda? Ono może być bardziej lub mniej świadome, bardziej lub mniej dojrzałe. To jest droga, prawda? Jest powołanie, ale nie wszyscy, którzy zewnętrznie uczestniczą w tej instytucji, czy w tym mistycznym ciele Chrystusa w Kościele, czy uczestniczą, są świadomymi członkami tego ludu Bożego. Jest ta świadomość różna. Ale jest to przejawem żywotności Kościoła, to jest właśnie ten personalny rys, gdzie człowiek, poszczególni ludzie, poszczególne osoby wchodzą w tą relację z Jezusem, stają się Jego uczniami, stają się Jego wyznawcami i z czasem coraz bardziej uświadomiony i konsekwentny sposób idą za Chrystusem, prawda? Jednoczą się coraz ściślej z Nim. I to odróżnia Kościół od tych innych społeczności, w których też ludzie, ci sami ludzie też tkwią. I tutaj właśnie bardzo silnie Jan Paweł II podkreśla, że pierwszą i zasadniczą relacją każdego powołanego człowieka to jest ta relacja do Chrystusa. I dopiero z tych relacji do Chrystusa, pomimo wszystkich braków życia wspólnotowego, Jan Paweł II, ciekawe skąd on to wie, po prostu pisze, że z tego się rodzi wspólnota. Ona się tworzy, ona przeżywa, po prostu staje się bardziej lub mniej czytelnym tym znakiem wobec świata i realizuje to pragnienie Chrystusa, by to królestwo tu się rozszerzało. I każdy, który odpowiada, wchodzi w tą relację osobistą z Jezusem, to nosi w swej duszy niezniszczalne znamię chrześcijanina. Sam dorasta, by stać się coraz bardziej Chrystusem, ale w tym rozumieniu naśladowania, zjednoczenia z Nim, prawda? Więc tutaj dzisiaj to nam trzeba, kochani, znowu W tej porannej modlitwie przede wszystkim podziękować Bogu. Podziękować Bogu, że my, nawet może nie wszyscy świadomi po prostu, że papież to napisał w tej encyklice, prawda, Redemptor Hominis, że my uczestniczymy poprzez ruch w tym doświadczeniu, w tej osobistej relacji z Panem Jezusem i wchodzimy w tą wspólnotę z Nim i też widzimy owoce, że Pan Jezus jednego zapraszając do siebie drugiego, kolejnego, zaczynamy patrzeć, że coraz bardziej ciasno tutaj wobec nas, bo ten jest, ten jest i Pan Jezus zaczyna, a to zobacz tego, zobacz tego, z tym wejdź w tą relację. Panie Jezu, to się już nie da z tym czy z tamtym. Pan Jezus, no to kurde, nie da inaczej. Przepraszam, Pan już tak nie mówi, ale mówi, prawda, jak chcesz bliżej przy mnie i On będzie bliżej przy mnie, no. W ten sposób rodzi się wspólnota, prawda? Ale jako już owoc tej więzi z Chrystusem i w tej służbie, w tym pokonywaniu siebie w tej służbie. I w ten sposób rozrasta się ten lud Boży. Więc Bogu dziękujmy za tą łaskę, za to środowisko żywej wiary, bo o wiele łatwiej nam rozumieć te zawiłe dokumenty papieskie.